Cześć! Jesteśmy w Gorzowie Wielkopolskim na stadionie Lubuskich Olimpijczyków, na którym już jutro odbędą się zawody Gorzów Meeting. Jest ze mną dzisiaj pan trener Tomasz Saska, wybitny trener wielu zawodników polskich, pierwszy trener utalentowanej, rewelacyjnej zawodniczki Natalii Kaczmarek oraz aktualny trener Nikoli Chorowskiej. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na początek bardzo dziękuję, że zgodził się pan tutaj odpowiedzieć na kilka pytań. Z jakimi największymi wyzwaniami spotyka się pan jako trener?
Tak na co dzień? Tak na...
Tak, chodzi o wyzwania w pana pracy jako trenera lekkiej atletyki.
Przede wszystkim w polskiej lekkiej atletyce zawsze wyzwaniem było zorganizowanie zajęć, bo dzisiaj jesteśmy na pięknym stadionie, ale my zawsze tego stadionu nie mieliśmy. Jak teraz jest akurat piękna pogoda wiosenna, to jest super, ale największym chyba wyzwaniem to jest organizacja zajęć jednak jesienią i zimą, bo w Polsce cały czas brak hal i my o to właśnie będziemy walczyć, żeby jeszcze w Gorzowie oprócz tego stadionu za krótki czas powstała jakaś hala lekkoatletyczna.
Współpracował pan z wieloma juniorami i młodymi zawodnikami. Jakie cechy fizyczne uważa pan za istotne, jeżeli chodzi o zawodników tej dyscypliny?
Znaczy lekka atletyka jest tak różnorodna, że tych zdolności jest bardzo dużo, ale oczywiście dla mnie najważniejszą jakby zdolnością, którą zawodnik ma, mówimy o jakby tych zdolnościach motorycznych, to jest przede wszystkim szybkość, bo część pozostałych jesteśmy w stanie bardzo mocno wypracować, czyli ta wrodzone zdolności szybkościowe są bardzo istotne. A jeżeli myślimy o psychicznych tak naprawdę, no to to jest taka wola walki i determinacja, przede wszystkim niepoddawanie się w takich trudnych momentach, a tych trudnych momentów w sporcie nigdy nie brakuje.
A jakie wymagania stoją przed zawodnikami mierzącymi się z piekielnym dystansem?
No przede wszystkim głowa tutaj odgrywa ogromną rolę, no bo w momencie kryzysu ci najlepsi zawodnicy zazwyczaj charakteryzują się tym, że oni po prostu nie odpuszczają, a ci słabsi zazwyczaj właśnie przegrywają, nie wytrzymując presji pewnie, czy jakiegoś zmęczenia.
A może pan zdradzić, czym jest ten piekielny dystans?
<laughs> Znaczy dla mnie zawsze najtrudniejszą konkurencją, która w lekkiej atletyce będzie, to jest 400 metrów. Czy ona jest piekielna? No tak bym jej nie określił, ale to, co się dzieje na ostatnich tak naprawdę 50 metrach do mety, ten dług tlenowy, który jest i kwas mlekowy, który zalewa mięśnie, na pewno nie jest to łatwe.
A jakie są kluczowe elementy treningu, jeżeli chodzi o bieg na 400 metrów?
O to byśmy musieli każdego zawodnika indywidualnie rozpatrywać, bo no, na 400 metrów są typy szybkościowe, czyli taki typ, którym jest Natalia Kaczmarek, ale są też typy wytrzymałościowe, czyli zawodnicy tacy, którym bardziej bliżej do 800 metrów. I ten trening, on się bardzo mocno różni od siebie, bo stosując trening nieodpowiedni do zawodnika o pewnych predyspozycjach, możemy mu na 400 zrobić krzywdę, może się po prostu nie rozwinąć.
Także no, różnice są ogromne i po prostu no, trzeba dobrze obserwować zawodnika i wiedzieć, jakim on typem jest i tak naprawdę co mu służy, bo to też jest tak, że czasami może być typem, ale nie każdy rodzaj treningu też może mu służyć.
Jak ważna jest dieta w procesie przygotowań do takiego treningu?
Znaczy, kwestia, czy my mówimy o młodych zawodnikach, czy o już tych takich profesjonalnych, bo wiadomo, no, ci młodzi pewnie nie zwracają uwagi na dietę, chociaż powinno się ich szkolić tak naprawdę od początku, żeby wiedzieli, że dieta jest bardzo istotna, a ci profesjonalni dorośli, chociaż nie wszyscy dorośli zawodnicy też są profesjonalni, tu się nie ma co oszukiwać, bo pozwalają sobie na różne rzeczy, ale akurat moi zawodnicy, ci najlepsi z topu, mają bardzo dużą świadomość na temat diety i żywienia i pewnych rzeczy, także na pewno oni z tym problemu nie mają. Jest to najistotniejsza rzecz po prostu, która tak naprawdę wspomaga cały proces treningowy, ale przede wszystkim dobre jedzenie, dobre paliwo to jest także naprawdę dobry proces regeneracji.
A jakie najczęstsze błędy żywieniowe popełniają zawodnicy?
O Jezus, to tego jest dużo. Tak naprawdę no wiemy, że są pokusy różne słodkie, słone, napoje różne rodzaju, nie tylko zdrowe, ale też alkoholowe. Dorośli zawodnicy też czasami mają takie momenty. Przede wszystkim myślę, że przed zawodami czy przed jakimiś głównymi treningami zapominają, jak się dobrze odżywić na przykład, czy na przykład nie jeść zbyt ciężkostrawnych potraw, które im na przykład na treningu nie będą służyć. No tego jest mnóstwo tak naprawdę. Myślę, że jest więcej błędów niż dobrych rzeczy, którzy zrobią zawodnicy.
A czy zawodnicy mogą w tym zakresie liczyć na jakieś wsparcie?
No to Państwo się już tym zajmujecie, dietetyków jest coraz więcej, świadomość jest coraz większa, także myślę, że dzisiaj zawodnicy korzystają z takiej wiedzy. U nas w związku też są dietetycy do poszczególnych bloków przypisani, także też na pewno jest im łatwiej.
Jakie suplementy uważa pan za najbardziej użyteczne?
Powiem szczerze, badania pokazują różne rzeczy. Ja uważam, że najbardziej użyteczna jest suplementacja polegająca na tym, że dostarczamy organizmowi witamin, tych, których on potrzebuje, i minerałów. Dzisiaj bardzo niedoceniana suplementacja witaminą D3. Myślę, że te ilości, które są zalecane, są zdecydowanie za małe i myślę, że tu trzeba by się nad tym pochylić i te ilości po prostu zdecydowanie zwiększyć, bo większość zawodników ma niedobór witaminy D3.
Jakie rady udzieliłby pan takim młodym zawodnikom trenującym lekką atletykę?
Systematyczność, cierpliwość to ciężkie słowa, dwa. I to tak naprawdę są chyba najlepsze rady. Młodzi nie są cierpliwi, nie są systematyczni, ale wyniki chcieliby osiągać, dlatego myślę, że najważniejsza rzecz to jest przede wszystkim systematyczna i cierpliwa praca w oczekiwaniu na efekty.
Bardzo dziękujemy za podzielenie się swoim doświadczeniem. Trzymamy kciuki za jutrzejsze zawody, za zawodników i do zobaczenia jutro na stadionie.
Dzięki bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Super, dziękujemy.